Witaj na moim kanale Janusz Danielczyk, fizjoterapeuta z pasją. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci kilka prostych ćwiczeń leczniczych na kręgosłup. Na samym początku skupimy się, co to znaczy lecznicze ćwiczenie. Lecznicze ćwiczenie to jest takie ćwiczenie, które wykonujemy w odpowiedni sposób, stosownie do danej dolegliwości, z odpowiednią dawką, czyli z odpowiednią ilością powtórzeń oraz odpowiednią siłą i tak dalej, i tak dalej. Co o tym decyduje, że ćwiczenie jest lecznicze? Przede wszystkim o tym decyduje nasz organizm. Jeżeli po danym ćwiczeniu, które wykonujemy w zakresie bezbólowym i w maksymalnym możliwym zakresie ruchu, aby nas nic nie bolało, wykonujemy to ćwiczenie jeszcze dodatkowo spokojnie, bez gwałtownych ruchów, to nasz organizm powie nam, czy to ćwiczenie jest dla nas lecznicze, czy nie. Zawsze zatrzymujemy się wtedy, kiedy czujemy dyskomfort. W takim wykonywaniu ćwiczeń, ćwiczenie jest zawsze bezpieczne. Jeżeli któryś z tych elementów zgubimy, zapomnimy o tym, to automatycznie wchodzimy w zakres niebezpieczeństwa, który w skrajnych sytuacjach może się źle skończyć. Na początek spróbujmy zrobić prostą diagnostykę funkcjonalną naszego kręgosłupa odcinka szyjnego. W tym odcinku badamy ruchy pochylenia głowy do przodu i do tyłu. Ja mam mniej więcej maksymalne zakresy ruchu, więc każdy może porównać się do mnie. Jeżeli ktoś ma większe zakresy ruchów aniżeli ja, no to wielkie gratulacje dla tej osoby. Pochylenie głowy do przodu. Brodą dotykamy klatki piersiowej. Odchylamy głowę brodą do tyłu. Czoło jest mniej więcej równolegle do podłoża. Kładziemy ucho na bark. Tutaj kąt mniej więcej około 45 stopni na jeden bark i kąt około 45 stopni na drugi bark. Jeżeli tak jest, to jest dobrze. Jeżeli jest mniej, to jest no, nie do końca dobrze. Natomiast jeżeli jest więcej, to szczególnie u młodzieży się zdarza, u dzieci, no to jest, można powiedzieć, bardzo dobrze, pod warunkiem, no, że nic nie boli, nie ma przeciwwskazań do tego zakresu ruchu. I zostały nam jeszcze skręty głowy lewo, prawo, czyli skręt głowy w jedną stronę Około 90 stopni zakres ruchu i skręt głowy w drugą stronę, około 90 stopni zakres ruchu. Także przy skrętach mamy w jedną stronę i w drugą stronę około 90 stopni zakres ruchu. Jeżeli tak jest, to jest dobrze. Jeżeli tak nie jest, <clears throat> no to jest mniej dobrze. No i wtedy trzeba pomyśleć, co z tym fantem zrobić. Teraz skupimy się na ćwiczeniach, które pozwolą nam uruchomić kręgosłup szyjny oraz pogłębić zakresy ruchu. Oczywiście nie będzie to z dnia na dzień, tym bardziej, że trzymamy się zasady, że ćwiczymy w zakresie bezbólowym oraz w takim zakresie ruchu, na jaki zezwala nam nasze ciało. Zatem pochylenia głowy do przodu. Pochylamy, prostujemy. Ruch wykonujemy w jednej płaszczyźnie. Jeżeli się będziemy tego stricte trzymali do przodu, to jest to płaszczyzna strzałkowa. I spróbujemy wykonać razem ze mną 3 powtórzenia. Maksymalny zakres ruchu. Raz, dwa, trzy. Jeżeli kogoś boli szyja, ma problemy, to ta osoba w tym układzie jest w stanie wykonać czasami zwykłe takie delikatne pochylenie albo napięcie mięśni. Może to być w ten sposób. Krótko. Raz, dwa, trzy. Jeżeli ja siądę bokiem, to będzie to wyglądało w ten sposób. Raz, dwa, trzy. Dla osoby, którą boli kręgosłup albo ma jakieś dolegliwości bólowe, lub raz, dwa, trzy. Kolejne ćwiczenia to <clears throat> odchylanie głowy do tyłu. Przy tym ćwiczeniu zalecam zachowanie szczególnej ostrożności, więc tu zaczniemy najpierw od takiego delikatnego naciągnięcia. Raz, dwa, trzy i potem w miarę upływu czasu możemy ten ruch pogłębić tak daleko, jak się tylko da. Tak? Ja spróbuję na maksymalnym zakresie ruchu dla siebie zrobić. Raz, dwa, trzy. Teraz pochylanie głowy do boku, czyli w płaszczyźnie czołowej to wykonujemy. Kładziemy ucho na bark, najprościej mówiąc, to ćwiczenie w ten sposób wygląda, że kładziemy ucho na bark. Raz, dwa, trzy. Położyć, wyprostować, położyć, wyprostować, położyć, wyprostować. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Dobrze?
Teraz skręty głowy w jedną stronę i skręty głowy w drugą stronę. Przypominam, zakresy ruchów takie, na jakie zezwala nam nasze ciało. I raz, dwa, trzy. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. I teraz, proszę Państwa, wszystkie ćwiczenia, które będę Państwu w tej chwili powolutku wprowadzał, są oparte na tych trzech ćwiczeniach i ich kombinacji. Kombinacje będą polegały na tym, że albo będzie większy, albo mniejszy zakres ruchu oraz będziemy te ćwiczenia wykonywali w nieco innych płaszczyznach. Spróbujemy skupić się najpierw na wytworzeniu takiego ruchu, gdzie nie używamy tutaj tych mięśni szyi, które są bardzo silne, tak zwane mięśnie mostkowo-sutkowo-obojczykowe. Staramy się wykonać taki luźny ruch. Luźny, zero wysiłku, taki ruch. Hop, hop, hop. Ma być zero wysiłku. Nie siłowo, tylko zero wysiłku. Szyja ma być najluźniejsza, jak tylko potrafi. Luźniutko, luźniutko, luźniutko. To samo przód. Przód, króciutkie zakresy ruchu. Króciutkie zakresy ruchu. Na boki. I tak sobie we wszystkich kierunkach, jak tylko damy radę, jak taka zabaweczka. Kręgosłup nasz się boi. Dobrze. Pogłębiamy teraz zakresy ruchu. Tak mniej więcej wykonujemy to na 10-20% naszych możliwości. Do przodu i do tyłu taki ruch wahadłowy. Bim, bam, bim, bam. Tak? Próbujemy. Przód, tył, przód, tył. Malutki zakres ruchu. Ten ruch ma nam sprawiać przyjemność. Jeżeli pojawia się jakiś ból, to nie jest ćwiczenie dla nas na chwilę obecną. Jeżeli czujemy przyjemne rozciąganie, jakąś taką przyjemność, która płynie ze środka ciała, ze środka kręgosłupa, to to jest właśnie to, o co chodzi. Mamy przód, tył, wykonane ćwiczenie. To możemy wykonywać na przykład w ilości powtórzeń 10-15. To samo na boki, krótkie ruchy, krótkie ruchy, krótkie ruchy. Te ruchy mają znowu sprawiać nam przyjemność. Nie chodzi o to, że zrobimy na maksa i sobie coś tam uszkodzimy, tylko wykonujemy malutkie ruchy, które sprawiają nam przyjemność. I to samo skręty głowy lewo-prawo. Staramy się wykonać jak najmniej siły i jak największy zakres ruchu. Jeżeli wszystko poszło gładko, spróbujemy troszeczkę głębiej. To osoby, które są na tym etapie, że mogą to ćwiczenie wykonać głębiej, w większym zakresie ruchu, z większą siłą, to oczywiście zapraszam do kontynuacji ćwiczeń. To osoby, które nie są w stanie tego zrobić, to niestety tego nie wykonują, wracają do tego, co są w stanie wykonać.
Więc ta grupa osób, która jest w stanie ze mną ćwiczyć, zapraszam do ćwiczeń. I przód, tył, troszeczkę większy zakres ruchu. On również jest wykonywany w zakresie bezbólowym i ma nam sprawiać takie przyjemne rozciąganie. Przyjemne rozciąganie. Żadnego wysiłku, żadnego bólu, tylko przyjemne rozciąganie. To samo na boki. Przyjemne rozciąganie, przyjemne rozciąganie. Szyja się przetacza z jednej strony na drugą w płaszczyźnie czołowej, jak wahadełko, przyjemne rozciąganie. Zero bólu, przypominam. I skręty głowy lewo, prawo, troszeczkę większy zakres ruchu, tak mniej więcej na 45 stopni. Hop, hop. Znowu mamy przyjemne rozciąganie, przyjemne rozciąganie, przyjemne rozciąganie. To przyjemne rozciąganie ma nam cały czas towarzyszyć podczas wykonywania tego ćwiczenia i brak bólu. W trakcie wykonywania tego albo innych ćwiczeń mogą się pojawić słyszalne w uszach takie trzaski, tak jakby od kręgosłupa. Jeżeli nie jest to jakieś zdiagnozowane, że to jest choroba i tych trzasków być nie powinno, czyli jeżeli takiej diagnozy lekarz nie postawił, no to tym się po prostu nie przejmujemy. Są to normalne, można powiedzieć, chrobotania kości, które poprzez kości docierają do naszego ucha i słyszymy właśnie to chrupanie. Teraz pójdziemy na maksa. Do przodu i do tyłu. Do przodu, do tyłu. Przypominam, wszystkie ćwiczenia wykonujemy w zakresie bezbólowym. I na boki. Bok, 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 bok. Bok, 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 bok. Skręty głowy. Lewo, prawo, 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 lewo, prawo. Dobrze. Te ćwiczenia, które żeśmy wykonali, dla osób, które mają bardzo ruchomy kręgosłup, możemy potraktować jako ćwiczenia rozgrzewkowe, bo w tej chwili wykonamy troszeczkę trudniejsze ćwiczenia i przypominam, że są one tylko dla osób, których nic nie boli i ich ciało zezwala na wykonanie tych ćwiczeń. Pierwsze ćwiczenie to brodą rysujemy taki łuk po klatce piersiowej. Opuszczamy brodę na dół i brodą z lewa na prawo i z prawa na lewo rysujemy taki łuk. Głowa jest swobodnie opuszczona. Pracują wszelkie mięśnie, które wykonują ruch obrotowy tej głowy.
Kolejne ćwiczenie. Robimy to samo, ale potylicą, czyli potylicą rysujemy po naszym karku. Odchylamy głowę do tyłu i potylicą rysujemy po naszym karku. Jak będą to Państwo ćwiczenie wykonywali, to inne. Okaże się, że jedne ćwiczenia są bardzo proste, inne troszeczkę bardziej skomplikowane, a jeszcze inne nie do zrobienia. Więc mają Państwo już odpowiedź własnego ciała, która grupa mięśni i który ruch dla Państwa jest jakimś takim dyskomfortem, nad którym warto popracować. Kolejne ćwiczenie to jest obracanie głowy, ale w takim ruchu kolistym, czyli krążenia głowy. Krążymy sobie głowę w jedną stronę, 5 i 6 i w drugą stronę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Jeszcze raz w jedną stronę. 3, 4, 5, 6 i w drugą stronę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Bardzo dobrze. Kładziemy ręce teraz na głowę i spróbujemy troszkę porozciągać nasz kręgosłup. Ręce są zaplecione z tyłu w ten sposób, więc luźna szyja jest. Rękoma pracujemy na rozciąganiu kręgosłupa. Ruch wykonujemy wolno do granicy możliwości naszego ciała. Wytrzymujemy raz, 2, 3, 4, 5 i luz. Powolutku wracamy do góry. I jeszcze raz. I dociskamy. Raz, 2, 3, 4, 5 i luz. I wracamy z powrotem. Teraz w drugą stronę. Do tyłu i raz, 2, 3, 4, 5 i luz. I raz, 2, 3, 4, 5 i luz. Chwytamy głowę, ucho dociągamy do barku. Raz, 2, 3, 4, 5 i luz. I raz, 2, 3, 4, 5 i luz. Druga strona to samo. I raz, 2, 3, 4, 5 i luz. Jeszcze raz. Raz, 2, 3, 4, 5 i luz.
Skręcamy głowę. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć i luz. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i luz. I na drugą stronę. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć i luz. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć i luz. Przy tych ćwiczeniach rozciągających uczulam Państwa na to, żeby nie przedobrzyć sprawy. Przedobrzenie sprawy skończy się uszkodzeniem kręgosłupa, będą mieli Państwo problem. Natomiast jeżeli będą Państwo trzymali się zasad, o których mówię, że wykonujemy ruch w zakresie bezbólowym, nie wykonujemy gwałtownych ruchów, to ćwiczenie każde, z których Państwu wymieniłem, jest ćwiczeniem bezpiecznym. Jeżeli Państwo o tym zapomną, no to będzie problem z kręgosłupem, bo coś gdzieś kiedyś tam strzeli. Prędzej czy później, ale strzeli. Zatem zabronione jest wykonywanie gwałtownych ruchów, szczególnie dla osób po 50, a nawet po 40 i wszystkich osób, które mają problemy z kręgosłupem. No i teraz spróbujemy wykonać jakiś taki prościutki zestaw ćwiczeń. Oczywiście, co to znaczy prościutki? Prościutki to znaczy, że to ćwiczenie mogę wykonać ja i osoby, które są wytrenowane podobnie jak ja. Jeżeli ktoś nie jest tak wytrenowany, no to wykona połowę tego zakresu ruchu, a osoby jeszcze mniej wytrenowane będą tylko markować zakres ruchu. Osoby, które w ogóle nie są w stanie wykonać, to po prostu ten zestaw ćwiczeń nie jest dla nich. One muszą wrócić do tych prostych ćwiczeń, takich elementarnych. Jak tamte ćwiczenia opanują i ciało pozwoli im wykonywać trudniejsze ćwiczenia, mogą wrócić do tych ćwiczeń, które za moment pokażę. W zestawie ćwiczeń połączymy również inne ćwiczenia na krześle, żeby urozmaicić nasze ćwiczenia. Zaczniemy od ruchów barków, czyli barki unosimy do góry, barki unosimy do góry, barki unosimy do góry, tak, dobrze. Teraz przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył, 4. Wykonujemy po 6 powtórzeń. Głowę skręcamy, kładziemy ucho na bok lewo, prawo. 2, 3, 4, 5, 6. Krążenia głowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W drugą stronę. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ręce składamy jak do modlitwy na wysokości twarzy i wykonujemy taki ruch żabką. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ręce składamy jak do modlitwy wysoko i przenosimy głowę w jedną stronę, ręce w drugą stronę, czyli taki ruch. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pochylania głowy przód, tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Rysowanie brodą półkola na klatce piersiowej. I 3, 4, 5, 6. Rysowanie potylicą z tyłu na plecach. I 3, 4, 5, 6. Unosimy bark do ucha i głowę do barku, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeżeli ten film był dla Ciebie wartościowy, to jak zwykle łapka w górę i zapraszam do komentarzy oraz subskrypcji kanału.